Siemanko, moi drodzy, z tej strony Szymon. Dzisiaj nagrywamy Minecrafta. I tak, widzowie, no jak widzicie, popsuł mi się skinek, ale obiecuję, że w kolejnym odcinku yy, będzie skin. Tak, co dzisiaj zrobimy? No, a nie wiem. Malutko domku zacznę budować, ale nie wiem, ile domku będę, ile dzisiaj domku zrobię, więc jeśli filmik wam się spodoba, no to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście. Dobrze, dobrze, widzowie, jednak tu nie zostajemy. Idziemy szukać jeszcze dzisiaj wioski. Jeśli się dzisiaj nie uda, to zobaczymy, w którym miejscu będę mieszkał. Dobra, lecimy. Uuu, I'm champion. Nie widziałam tego kanionu, ale nie uznajmy, że tego nie widzieliśmy. O. O. Boże. No to teraz tylko przez tajgę będziemy szli. Na tajdze może być wioska. I no, jeśli będzie na tajdze wioska, to z, z, no to będzie, no to będzie nasz dom. To zaraz noc? Co to było? Lisy były na choince. Czy te lisy się urwały z choinki? No chyba tak, zerwały się. Bum. Dobrze. Już noc. I ja czekam jeszcze chwilę, póki noc będzie. I już jest noc. Bum. Niech. Bum.
Dobrze. Jemy. Am, niam, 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 niam. Lecimy dalej. Jesteśmy nadal w tej drodze i nic nie widzę. Bo te choinki mi przeszkadzają. Żałuję, że nożyczek nie zrobię. Ale halo, mogę zrobić nożyczki. Będę robił, nie chcę marnować żelaza. Dobra. Dobrze. Lis mamy wszystko. Nie wiem, co wypada z lisa. Tutaj nic. Uuu! Widzowie, co ja tu mam? I jajko przed nosem. Ale nie mam. Będziemy mogli zrobić golema, Mariusz. Halo. Lecimy go. No. Co, my musimy płynąć? O Boże. Odbieram łódkę. O! Równiny tam widzę kolejne, które nie byłem. A to może być wioska. Mm. Zapowiada się ciekawie. No bardzo ciekawie się zapowiada, więc ja tam lecę. Ciekawe, gdzie może być. Gdzie statek? Ja bym chociaż statek. Dobra, zobaczę, gdzie jesteśmy.
Widzowie! Po już po dwóch dniach widzę wioskę. Dwa dni i wioska. Jest sawanna. Ja. No wioska! Z dwoma księciami. Ksiądz tam jest. Jeśli nie, ale to na bank nie ma domku kowala. Już to widzę. Tam nie ma domku kowala. Nie, nie ma domku kowala. No już widać. Wioska się pojawia. Ciekawe, co się stanie w wiosce. O, jaka ładna! Fajna. Pomyślałam, widzę, że tam mają hotel. To, czemu tak dużo jest bezrobotnych? Muchomor wyszedł. Muchomor wyszedł. Nie. No, czemu to bez pracy? No, książkę chociaż mam. Co? Czy pod tym? Nie. Aha. Aha, no to fajna wioska. Nie ma... I o, co to kapłan? No, no takiego zawsze mi chodzi. Zawsze chcę takiego. Hmm. Dobra, to... Aha! Jedna wioska, a tam jest druga wioska. Kradną moim bratu szczęście. Ej! Co ja jestem takim mistrzem? O, to lecę do tamtej wioski jeszcze. Zobaczyć, co oni mają. Mm, nie będzie ruin portalu. Ale prawie obok siebie te wioski. Kolejnego. Mm. Kanion. Co? Co to poziom? Eee, słaby kanion. Nie dam wam mięsa! Nie dam wam mięsa! Mówię, ja uciekam.
O, dobra, nie uciekł. No wiedziałem, to jest kolejny kapłan. Mm. Proszę, by ten fermer był za, za pszenicę. Proszę. Czemu moje obietnice zawsze się spełniły? Szkielet? O, czy ja tam szkieleta widziałem? Chyba tak. Panie szkielet, czy pan tu jest? Mm, proszę, żebyście mieli tu chyba, ale... Ale na bank nie, na złość. Jak zwykle. Nie wiem, że tu nie ma... I znowu wykrakałem. W tej wiosce nie ma hejbali. Co to jest pode mną? Co to pode mną? Co to pode mną? Wow. E ty, e ty tu, tu mam zamieszkać? Takie fajne cave'y położone małe. Mm, bym mógł sobie coś tu zadziałać. Mm, ale nie wiem, co bym mógł zadziałać. Dobrze, widzowie, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subika. Ja z wami się żegnam. Pa, pa!